I believe that this nation should commit itself.
C I A, czyli Centralna Agencja Wywiadowcza, to jedna z najbardziej tajemniczych organizacji na świecie. Dzięki jej działaniom podczas zimnej wojny komuniści nie przejęli władzy między innymi we Włoszech. W pierwszych latach funkcjonowania finansowana była z pieniędzy pochodzących z Planu Marshalla. Tymczasem jej powstanie po drugiej wojnie światowej wcale nie było takie pewne. Kwestiami wywiadu chciało zająć się między innymi wojsko oraz F B I. Jak doszło do powstania C I A? O tym w tym odcinku serii Powojnie. Zapraszam. W czasie wojny prezydent Roosevelt utworzył agencję wywiadowczą o nazwie Biuro Służb Strategicznych. Nie była to duża struktura. Służyło w niej trzynaście tysięcy ludzi. Na jej czele stał generał William Donovan, bohater pierwszej wojny światowej. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wojskowy zaproponował przywódcy amerykańskiego mocarstwa, aby również w czasie pokoju Stany Zjednoczone dysponowały komórką, która będzie zajmować się wywiadem. Jej głównym celem miała być walka z wrogami U S A, w tym również i komunistami. Dzięki niej Biały Dom byłby na bieżąco informowany o potencjalnych zagrożeniach. Donovan uważał, że Stany Zjednoczone dotychczas nie miały odpowiednich służb, które zajmowałyby się szpiegostwem oraz sabotażem. Operacje biura w Europie zazwyczaj kończyły się fiaskiem. Za dużo lepiej przygotowanych pod tym względem Amerykanin uważał Brytyjczyków. Wiedza Stanów Zjednoczonych o świecie jeszcze w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku była bardzo ograniczona. Stany Zjednoczone w zasadzie nie wiedziały nic o Związku Radzieckim. Wszelkie informacje o tym, co dzieje się w poszczególnych państwach na świecie, prezydent i sztab wojskowych czerpali z raportów ambasadorów oraz dyplomatów. Marzenie Donovana musiało jednak poczekać na lepsze czasy. Kiedy informacja o jego pomyśle trafiła do prasy, media zareagowały bardzo negatywnie. W opinii dziennikarzy wojskowy chciał stworzyć amerykańską wersję Gestapo. Roosevelt nie miał innego wyjścia. Temat nowych służb trafił do kosza. Tymczasem Biuro Służb Strategicznych nie miało zbyt dobrej opinii w Pentagonie. Jej ludzie nie mieli wglądu do ściśle tajnych dokumentów wykradzionych Japończykom oraz Niemcom. Największy sprzeciw wśród amerykańskiej generalicji wywoływało to, kto zarządza tym biurem. Zdaniem Pentagonu komórka powinna być podporządkowana wojsku. Donovan nie chciał się jednak na to zgodzić. Biuro miało być w jego opinii w pełni niezależne i mieć otwarty, pełny dostęp do prezydenta. Kiedy zmarł Roosevelt, na biurko nowego przywódcy U S A, Harry'ego Trumana, trafił miażdżący raport o Biurze Służb Strategicznych. Jego autorzy twierdzili, że komórka kompletnie nie poradziła sobie z powierzonymi zadaniami.
czternastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Donovan spotkał się w Białym Domu z prezydentem Trumanem. Przekonywał go, że U S A potrzebują nowych służb wywiadowczych, aby powstrzymać komunistów. Polityk nie dał się jednak przekonać, a przynajmniej nie w tym momencie. Kiedy na Hiroshimę i Nagasaki spadły bomby atomowe, Truman uznał, że misja Biura Służb Strategicznych jest zakończona i rozkazał je zamknąć. Jednak dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zastępca Donovana John Magruder spotkał się w Pentagonie z zastępcą sekretarza wojny Johnem McCloyem. Panowie szybko doszli do porozumienia i zdecydowali się odwołać prezydencki rozkaz. Amerykańscy szpiedzy mieli pracować w ramach jednostek służb strategicznych. Walka o amerykański wywiad trwała też w Waszyngtonie. Kolegium szefów sztabów chciało stworzyć służby całkowicie im podporządkowane. W kontrze do tej propozycji był Edgar Hoover, który uważał, że akcjami wywiadowczymi na świecie powinno zająć się F B I. Trzecią stroną sporu był Departament Stanu. Tymczasem liczba osób zatrudnionych w Biurze Służb Strategicznych sukcesywnie spadała. Amerykański wywiad umierał. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w biurze pracowało nie więcej niż dwa tysiące ludzi. Większość placówek w Azji zostało zamkniętych. Część osób przeszła do Departamentu Stanu. Nawet wojskowi zauważyli, że sprawa zmierza w bardzo złym kierunku. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku jeden z admirałów powiedział Trumanowi, że za chwilę U S A nie będzie miało żadnych informacji ze świata. Nowy prezydent był zaniepokojony i nieco przestraszony. To on był odpowiedzialny za to zamieszanie. W styczniu powołał do życia grupę centrali wywiadu. Jednocześnie komórka nie miała jasnych kompetencji, przez co była nieskuteczna. Jej oficerowie nie wiedzieli w zasadzie, czym dokładnie mają się zajmować. Biuro Służb Strategicznych oficjalnie przestało istnieć dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Jej zadania przejął Wydział Zadań i Analiz przy Departamencie Stanu. Wywiadem i kontrwywiadem zajął się Departament Wojny, który utworzył wspomniane wcześniej jednostki służb strategicznych. W połowie roku powstało Biuro Operacji Specjalnych odpowiedzialne za działania szpiegowskie oraz wywrotowe za granicą. Najważniejszym jej celem było ustalenie przyszłych działań Związku Radzieckiego w Europie Wschodniej. W tym czasie Amerykanie dysponowali w tej części świata ponad dwustoma agentami. Jednocześnie dezinformacja była tak duża, że tylko część zgromadzonych w tym czasie wieści było prawdą. Agenci nie potrafili często odróżnić faktów od fałszywych informacji. Amerykanie pierwszą dużą akcję wywiadowczą po wojnie przeprowadzili w Rumunii. Za amerykańskie dolary powstawał podziemny ruch oporu wobec komunistycznej władzy.
W Bukareszcie powstała siatka agentów. Amerykańscy szpiedzy zaproponowali członkom rumuńskiej Partii Narodowo-Chłopskiej współpracę. Na początku października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Amerykanom udało się przewieźć do Wiednia byłego rumuńskiego ministra spraw zagranicznych. Ale radziecki kontrwywiad też działał na pełnych obrotach. Amerykańscy agenci dość szybko zostali wytropieni. Przywódcy Partii Chłopskiej zostali oskarżeni o zdradę. Współpracownicy Stanów Zjednoczonych albo trafili do więzień, albo po prostu zginęli. Tymczasem sytuacja w innych częściach Europy stawała się dla U S A coraz trudniejsza. Komuniści zyskiwali coraz większe wpływy zarówno na wschodzie, jak i zachodzie kontynentu. Osobami, które w Waszyngtonie najlepiej dostrzegały zagrożenie ze strony Związku Radzieckiego, byli Frank Wisner, który w Departamencie Stanu nadzorował tereny okupowane, George Kennan, autor słynnego długiego telegramu wysłanego z Moskwy, w którym ostrzegał przed Związkiem Radzieckim oraz jego polityką, a także James Forrestal, sekretarz marynarki, który w przyszłości będzie też sekretarzem obrony. Kiedy sekretarzem stanu w administracji Trumana został George Marshall, Kennan otrzymał niezwykle ważną funkcję. Został kierownikiem Biura Planowania Politycznego w Departamencie Stanu. Była to instytucja odpowiedzialna za kreowanie międzynarodowej polityki Stanów Zjednoczonych. To w tym biurze narodziły się pomysły związane z planem Marshalla oraz C I A. Tymczasem rok tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy był przełomowym w kwestii zimnej wojny. Moskwa coraz odważniej poczynała sobie w Europie Wschodniej. Wkrótce wobec słabnącej pozycji Wielkiej Brytanii mogła przejąć wpływy również w Grecji, a także w Turcji. W kongresie antykomunistyczną nagonkę nakręcał senator Joseph McCarthy. dwunastego marca Harry Truman wobec słabnącego poparcia społecznego zaostrzył kurs wobec komunistów i wygłosił w kongresie przemówienie, w którym zapowiedział, że każdy atak wroga Ameryki na jakiekolwiek inne państwo będzie atakiem na Stany Zjednoczone. W efekcie Grecja oraz Turcja otrzymały od Amerykanów miliony dolarów oraz uzbrojenie. Sytuacja na świecie stawała się coraz bardziej napięta, dlatego dwudziestego szóstego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku prezydent Truman podpisał ustawę o bezpieczeństwie narodowym. Zgodnie z nią siły powietrzne U S A zostały uznane za osobny rodzaj wojsk. Powstało też biuro sekretarza obrony. Ustawa miała jeszcze jeden ważny zapis. Zapowiadała utworzenie osiemnastego września Centralnej Agencji Wywiadowczej, czyli C I A. Nieprzychylnym okiem spoglądali na nią zarówno politycy w Departamencie Stanu, jak i wojskowi w Pentagonie. Przez pierwsze dwa lata funkcjonowania agencja nie posiadała własnych środków finansowych, ponieważ Kongres nie uważał tego za zasadne. Największe wątpliwości budziła tajność organizacji. Niewiele osób wiedziało, co tak naprawdę dzieje się w jej strukturach, jakie są jej konkretne działania. Wojskowi i politycy chcieli mieć nad nią większą kontrolę. Jednocześnie w ustawie, którą podpisał Harry Truman, nie było zbyt wielu szczegółów na temat przyszłej działalności C I A. Centralna Agencja Wywiadowcza miała przede wszystkim gromadzić informacje, które miały wpłynąć na bezpieczeństwo narodowe. Jak te informacje miała pozyskiwać, tego dokument nie precyzował.
Działania C I A były monitorowane przez Radę Bezpieczeństwa Narodowego. W jej skład oprócz prezydenta wchodzili też sekretarz obrony, sekretarz stanu oraz szefowie sztabów rodzajów wojsk. Co ważne, Rada zbierała się niezwykle rzadko. Poza tym prezydent Truman nie widział sensu, aby uczestniczyć w jej obradach. Tym sposobem duży wpływ na funkcjonowanie Centralnej Agencji Wywiadowczej miał sekretarz obrony Forrestal. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku Rada Bezpieczeństwa Narodowego dała C I A pierwsze rozkazy. Oczywiście miały one klauzule ściśle tajne. Pierwszym zadaniem było powstrzymanie komunistów przed dojściem do władzy we Włoszech. Wybory na Półwyspie Apenińskim zaplanowane były na kwiecień tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Koszt operacji wyceniany był początkowo na około dziesięć miliardów dolarów. Jako że C I A nie miało w tym czasie niezależnego budżetu, pieniędzy trzeba było szukać gdzieś indziej. Pomógł sekretarz skarbu. Fundusze znalazły się w tak zwanym funduszu wyrównawczym założonym w czasie Wielkiego Kryzysu, aby podtrzymać wartość dolara przez transakcje walutowe. Środki z U S A trafiły do włoskich polityków oraz księży z Akcji Katolickiej, czyli instytucji związanej z Watykanem. Dofinansowana chrześcijańska demokracja wygrała wybory, a komuniści nie weszli do rządu. Przykład włoski udowodnił, że C I A może działać skutecznie, choć potrzebne są do tego duże pieniądze. Jak je zdobyć? Z pomocą przyszedł Plan Marshalla, George Kennan, a także James Forrestal, którzy byli współodpowiedzialni za jego kształt oraz wdrożenie go w życie, opracowali tajny paragraf. Agencja otrzymała część środków przeznaczonych na realizację planu odbudowy Europy. W jaki sposób? Otóż każdy kraj, który otrzymał pomoc w ramach planu Marshalla, musiał odłożyć równowartość wysokości amerykańskiego wsparcia we własnej walucie. C I A otrzymała dostęp do pięciu procent tych funduszy. Były to bardzo duże środki. Amerykańska siatka szpiegowska od tego czasu zaczęła rozrastać się w błyskawicznym tempie. Pieniądze przestały być problemem dla agencji. Dzięki nim C I A planowała stworzyć kontrolowane przez siebie wydawnictwa, gazety, a nawet związki zawodowe. Rekrutowano do nich emigrantów ze wschodu, którzy tym sposobem werbowani byli do współpracy z amerykańskim rządem. W C I A utworzone zostało Biuro Koordynacji Politycznej. Jego głównym zadaniem było prowadzenie tajnej wojny ze Związkiem Radzieckim. Chodziło o organizowanie organizacji partyzanckich, podziemnych organizacji antykomunistycznych, a nawet zorganizowanie zamachów. Szefem operacji specjalnych pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku został Frank Wisner. Wkrótce jego wydział stał się największą komórką agencji. Nowy pracownik agencji wyznaczył sobie cele na najbliższych pięć lat. Po pierwsze, chciał stworzyć wielką korporację medialną, która będzie odpowiednio przekazywać informacje dla reszty świata. Po drugie, manipulując rynkami finansowymi, planował doprowadzić do wojny ekonomicznej ze Związkiem Radzieckim. Zapowiadał też duży werbunek wśród uchodźców zza żelaznej kurtyny. Poza tym chciał utworzyć szeroką siatkę dywersantów, którzy spowolnią w razie wybuchu trzeciej wojny światowej atak Armii Czerwonej.
Centralna Agencja Wywiadowcza potrzebowała skutecznych szpiegów. W ich rekrutacji pomagali opłacani profesorowie oraz wykładowcy z uniwersytetów w Yale, Harvardzie oraz Princeton. W ciągu pierwszych trzech lat funkcjonowania agencji powstało aż czterdzieści siedem rezydentur na całym świecie. Agenci wywiadu poczynali sobie coraz odważniej. W Grecji potajemnie zaczęli wspierać finansowo oficerów armii, którzy w opinii Amerykanów w przyszłości mogli zająć wysokie stanowiska. Jak się później okaże, będzie to niezwykle dobra inwestycja. Najważniejszą decyzją Wisnera w pierwszych miesiącach pracy było jednak utworzenie Kongresu Wolności Kultury oraz Radia Wolna Europa. Obie instytucje wykorzystywały potencjał drzemiący w uchodźcach z bloku wschodniego. Ich relacje między innymi na falach eteru podkopywały wiarygodność Związku Radzieckiego. Były orężem w politycznej wojnie z komunistami. Centralna Agencja Wywiadowcza rosła bardzo szybko. Skala przedsięwzięcia zaskoczyła nawet samych jej twórców. Niektórzy nie wytrzymywali psychicznie. Forrestal w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku zrezygnował z funkcji sekretarza obrony. Był wycieńczony z przepracowania. Potem trafił do szpitala psychiatrycznego, gdzie popełnił samobójstwo. Tymczasem dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku Kongres uchwalił ustawę o Centralnej Agencji Wywiadowczej. Budżet agencji został określony podczas tajnego posiedzenia komisji. C I A otrzymało w zasadzie wszelkie możliwe uprawnienia. Jej służby mogły robić w zasadzie wszystko, aby ochronić U S A. Amerykańscy agenci współpracowali z każdym, kto był przeciwny Stalinowi. Przestały się liczyć grzechy z przeszłości. Tym sposobem od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku C I A zaczęło współpracować z byłymi nazistami. Jednocześnie, aby stworzyć siatkę współpracowników w Związku Radzieckim, Amerykanie porozumieli się z ukraińskimi nacjonalistami. Jednocześnie radziecki kontrwywiad pracował równie skutecznie. Zdecydowana większość Ukraińców zginęła zaraz po zatrzymaniu. C I A próbowało też zrzucać swoich agentów nad Albanią, jednak i w tym przypadku szpiedzy szybko trafiali w ręce służb. Przez cztery lata zginęło w ten sposób ponad dwieście osób. Skąd ta skuteczność radzieckiego kontrwywiadu? Otóż od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku oficerem łącznikowym brytyjskiego wywiadu z C I A był Kim Philby, jeden z radzieckich agentów. To on przekazywał stronie radzieckiej ściśle tajne informacje. Centralna Agencja Wywiadowcza dopiero uczyła się swojego funkcjonowania, a także eliminowania ludzi, którzy jej szkodzili. Próbą generalną była wojna koreańska, kiedy to agenci i szpiedzy zostali postawieni w najwyższy stopień gotowości. Jednak to temat na osobny odcinek serii Powojnie. Ja tymczasem dziękuję za uwagę, zachęcam do subskrybowania kanału i do usłyszenia.